Okej, no więc wielu z Was pytało, co się dzieje z tym samochodem. Na pewno interesowaliście się, jak ono wygląda, jak ona wygląda, jak Honda wygląda, jak Preluda wygląda i myślę, że jest szansa, żeby ją Wam pokazać. Dlaczego ją Wam pokazuję? No bo tego samochodu dawno przy mnie nie było, ostatnio przyjechał i myślę, że warto, żeby go tutaj na kanale pokazać. A też z takiego względu, ponieważ zaraz będzie miał zupełnie inny wygląd i mimo wszystko warto pokazać taką transformację, taką, nie wiem jak to w ogóle powiedzieć, no taka transformacja, tuning po prostu. Co się zmieni? Na pewno zmienią się dokładki, na pewno zmieni się, zmienią się felgi i zmieni się kolor. Ja tu nie mam wpływu na wysokość zawieszenia tego samochodu, więc niestety wysokość zawieszenia będzie taka sama, ale felga będzie większa. Pamiętacie, mówiliście, że ten, ktoś mi podwinie ten znaczek <laughs> Witeka, niestety, znaczy stety nadal dalej, dalej go mam. Znaczy to nie jest mój samochód, więc nie ja go mam, ale mamy go w tym momencie. No i samochód wygląda w ten sposób. No można powiedzieć, że jest on w dosyć słabym stanie wizualnym, to znaczy się, może tak z daleka tego nie widać, ale samochód ogólnie był robiony kilka, no może nie kilka razy, przynajmniej raz był robiony. Natomiast ma bardzo dużo takich uszkodzeń e, eksploatacyjnych, takich malutkich rysek, e, nawet nie malutkich, to wam zaraz pokażę. E, tu są maźnięte felgi takie na taki ciemny kolor, żeby po prostu troszkę je odświeżyć. E, tu jest przerysowana, e, zobaczcie, uszczelka, bo ktoś, nie wiem, komuś się nudziło po prostu i postanowił sobie kluczem zniszczyć komuś uszczelkę. Zobaczcie, tutaj schodzi klar i tak dalej, gdzieś tu jest porysowane. No ten samochód jest jakby cały do malowania i to właśnie będzie w nim robione w tym momencie. Zobaczcie sobie tutaj nad kole, no, no jest w bardzo, <laughs> znaczy no może bardzo słaby stan, no nie, no po prostu jest poobijana i to jest dosyć mocno widoczne. Ja tego nie zrobiłem, od razu mówię, żeby nie było, że ja ją poobijałem. Lampy były polerowane, ale jeszcze wypadałoby je dopracować. Najprawdopodobniej będzie na nich folia taka żółta. Tu są jakieś małe odpryski, gdzieś tam jest pęknięty lakier. No ten samochód jest po prostu cały do lakierowania, zobaczcie sobie. A najgorszą rzeczą, jeśli chodzi o wizualne zepsucie, moim zdaniem, to znaczy, co najgorsze, co ktoś mógł zrobić, to zobaczcie, stał ten samochód w miejscu i ktoś po prostu szedł i go, no, przerysował, no, z jednej i z drugiej strony jest po prostu walnięta kluczem. E, to jest słabe zachowanie, no tak robią ludzie i no nie mamy na to wpływu. Zobaczcie, to jestem ja, Ferrari, tu mamy w środku te pasy O M P, które były wcześniej. Kubełków jeszcze nie ma, może kiedyś się pojawią. Nawet zobaczcie, na wlewie paliwa mamy tutaj, <laughs> ten samochód chyba miał kiedyś inny kolor, co nie? E, tutaj zobaczcie sobie, wejdziemy na górę, też mamy taką małą wgniotkę. W zasadzie e, nie są to takie rzeczy, które łatwo jest w samochodzie zniszczyć, to znaczy się, tak jak mówię, no ta, ta rysa nie powstała sama, to nie zostało zrobione na parkingu, tylko czyjaś złośliwość po prostu, może zazdrość. W każdym razie, no chciałem wam pokazać samochód z zewnątrz, dlatego że z zewnątrz zostanie on zmieniony. W środku już go widzieliście na niektórych odcinkach, więc nie wiem, czy jest sens go wam pokazywać. No może wsiądę po prostu i co mogę powiedzieć o tym aucie? Jest to dwa i dwa litra V TEC. No i ile jest koni? Nie wiem, ile jest koni, Witek się mówi, powinno się mówić Witek. Koni jest, no seryjnie jest sto osiemdziesiąt pięć najprawdopodobniej.
Jeśli to jest H dwadzieścia dwa A siedem, jeśli to jest H dwadzieścia dwa A, no to jest koni chyba dwieście. Zobaczcie sobie, przebieg to jest dwieście pięćdziesiąt siedem tysięcy. Co tu jeszcze mogę pokazać ciekawego? No mamy to dwudinowe radio, które było, kiedy robiliśmy filmik z tatą. E, mamy dywaniki, zobaczcie, preludowe, oryginalne. No i są te oczywiście pasy O M P, które były wcześniej. Samochód ma też jedną ciekawą modyfikację, jaką jest instalacja gazowa. Jest to instalacja gazowa jakaś polskiej firmy. Powiecie sobie, co gaz do takiego samochodu? Już tam mówiliście, że jak to, że nie kręcę do siedmiu tysięcy, jeszcze gaz będzie wsadzony. No jak można przejechać sto kilometrów za dwie dychy, a gaz ten silnik bardzo dobrze znoszą, to myślę, że po prostu było warto i nie ma, nie ma w ogóle różnicy, jeśli chodzi o gaz i benzynę, przynajmniej ja tego nie odczuwam i osoby inne, które jeżdżą tym samochodem, też nie. Jest ta gałka w ogóle D jeden Spec, tak naprawdę nie wiem, czy to jest <laughs> oryginalne, czy nie, chociaż wygląda jak jakby to było włókno, no nie wiem, ciężko to powiedzieć, w każdym razie przyjemnie się tym zmienia biegi. Także witam już po zmianie, witam już z przerobioną Preludę. Zobaczcie sobie, co się zmieniło. Podstawa, jak najprawdopodobniej widzicie, są to dokładki. Jest to dokładka w stylu Mugena na przód, w stylu Mugena na próg oraz z tyłu, którą zaraz wam pokażę. Auto jest oczywiście całe pomalowane, jest ono pomalowane plastidipem, jest to biały mat, e, perła. Znaczy to jest taki, że on się mieni tam troszkę perłowo. Oczywiście jest położona na to jeszcze warstwa połysku, czyli mamy taki kolor satynowy, bo ja ogólnie nie chciałem, e, zasugerowałem, żeby ten samochód nie był taki biały matowy, bo za bardzo by znikał, a w tym momencie jest taki lekko satynowy, też pasuje to do felg, które też są satynowe, więc po prostu moim zdaniem to wygląda najlepiej. Na filmiku chyba tego nie będzie widać, w każdym razie auto nie jest takie, takie wiecie, jest takie zszarzałe, nie jest takie, że jak sobie wejdziemy ręką na ten samochód, to możemy ją normalnie przesunąć, możemy przesunąć, a normalnie mat by nas tak zatrzymywał, prawda? On byłby troszkę, miałby inną strukturę ten kolor. Ogólnie, tak jak mówiłem, ja chciałem, żeby ten samochód był em, granatowy, tak? Granatowy, żeby mienił się na niebiesko, ale no to nie jest moje auto, więc ja tutaj wyboru wielkiego nie miałem. E, natomiast w białym też wygląda świetnie i w zasadzie tak typerowo, moim zdaniem teraz się prezentuje bardzo typerowo. Mogłaby mieć jeszcze lotkę od Mugena. Pokażę wam wydech jeszcze z bliska, później zobaczycie, jak brzmi.
Także wydech też jest cały przerobiony ogólnie, znaczy taki jak był wcześniej, ale ogólnie wydech cały jest zrobiony. Felgi. Felgi, które ma ten samochód, są to siedemnastki i te siedemnastki były tylko w wersji z H dwadzieścia dwa. Tak sobie czytałem właśnie, że są to siedemnastki, które były tylko w edycji z H dwadzieścia dwa, czyli z tym silnikiem, który właśnie siedzi w Prelude. No ogólnie auto teraz o wiele bardziej rzuca się w oczy, ludzie bardzo zwracają na niego uwagę, <laughs> pokazują łapki w górę na, na, gdzieś tam na mieście czy coś w tym stylu, biją brawo, nie wiem, no ogólnie wiecie, no a samochód teraz nie ma jakiejś ogromnej zmiany. To, co ja bym jeszcze zmienił, to oczywiście bym go obniżył, założyłbym tu jakiegoś gwinta czy jakieś porządne sportowe zawieszenie i troszkę go obniżył, no bo zobaczcie sobie, ten prześwit nie jest jakiś ogromny, ogólnie auto już seryjnie jest dosyć niskie, ale ręka wejdzie, tak, ręka wejdzie, myślę, że tak jeszcze tyle, tyle bym zszedł, żeby tak się tutaj wyrównało mniej więcej z oponą, żeby nie robić stensa, ale żeby było po prostu e, troszkę niżej. No i dystans, dystans będzie delikatny na tył, z przodu w sumie, czy ten dystans jest potrzebny, no jak się obniży, to się zobaczy, też tak dystansu troszeczkę, nie dużo, ale trochę tego dystansu się przyda. Co się jeszcze zmieni w samochodzie najprawdopodobniej? Będzie folia na lampach. Czy ona będzie żółta? Powiem szczerze, że żółta pasuje do srebrnego koloru, ale do białego... No nie wiem, coś pomyślimy, może będzie jakaś ta holograficzna, taka wiecie, świecąca. No to tak jak w Need for Speed Payback, jak sobie wymieniacie e, właśnie lampy, to macie taką opcję. Co oprócz tego? No już oprócz tego nic się nie zmieniło tak naprawdę. Ogólnie widać troszkę, no myślę na filmiku tego nie będzie bardzo widać, ale jest takie przełamanie, że kolor e, dokładki jest troszkę jaśniejszy, ponieważ dokładka nie miała podkładu żadnego, była przygotowana do lakierowania, a auto było srebrne, więc Plastidip, no troszeczkę tego srebrnego widać i myślę, że jeszcze jedna warstwa będzie położona na samochód. Także no tyle się zmieniło z zewnątrz, w środku nic się nie zmieniło. E, To co mieliśmy, czyli sportowe pasy, te dwupunktowe oraz no siedzenia, które są już seryjnie takie półkubełki, prawda? Mamy nawet dywaniki z napisem Prelude. Nie wiem, czy się powinno czytać Prelude, czy Prelude, Prelude. No w każdym razie tak to wygląda. Seryjna kierownica i w sumie ja bym ją zmienił, tylko widzicie, tu jest też w kierownicy możliwość tempomatu, ustawienia i tak dalej, więc to jest całkiem przydatne, jak się jeździ w trasę. Mm, oprócz tego w samochodzie, tak jak mówię, nic się nie zmieniło. Ten Plastidip jeszcze tutaj będzie musiał, że tak powiem, dojść. No i są takie rzeczy, które, które są zauważalne, na przykład tutaj była taka wgniotka i ona co, już mniej ją widać, ale coś tam jeszcze, coś tam jeszcze jest. Tak samo na przodzie zobaczcie sobie na zderzaku. W tym miejscu były taki był poodpadany lakier. Niech się wyostrzy. No, tutaj odchodził lakier, no i niestety Plastidip tego nie przykryje na tyle, że nie będzie widać, aczkolwiek o wiele mniej to widać niż było wcześniej. Strasznie się stresuję tym nagraniem, także mam troszkę taki drżący głos, za co was troszkę przepraszam. Otworzymy sobie teraz machę. Otworzymy sobie machę i zobaczymy, co tam jest w środku. Albo ja wam powiem, albo wy mi powiecie. E, tylko będę musiał odłożyć kamerkę, ponieważ e, maska nie ma siłownika.
Okej, no więc samochód pod maską wygląda bardzo ładnie. No wygląda ładnie, silnik to H dwadzieścia dwa A pięć. Kiedy nagrywałem ją jeszcze przed przeróbką, to coś mówiłem o H dwadzieścia dwa A siedem, e, ponieważ A siedem najprawdopodobniej jest w poprzedniej generacji i ja ostatnio dużo siedziałem na O L X-ie i zwyczajnie mi się to troszkę pomieszało, bo na O L X-ie są zazwyczaj albo ze swapem z tej tańszej, albo znaczy z poprzedniej edycji, z poprzedniej generacji, albo po prostu na O L X-ie były poprzednie generacje. No i tak jak widzicie, jest zakrzywiony kolektor, ładny. Seryjne są chyba inne, seryjny jest taki bardziej obudowany. E, oczywiście gazik to gazik, to <laughs> raczej nie jest nic ciekawego, jest rozpórka i zobaczcie sobie, tutaj znalazłem, e, nie będę, nie wiem, czy to będzie widać na kamerce, ale spróbuję wyostrzyć, tu jest napisany właśnie jaki to jest silnik, oznaczenie bloku. Ogól-, ogólnie e, to samo jest oznaczone na e, tabliczce winowej, to samo jest napisane, no i, i po prostu <laughs> tak jest, tak jest. Czyli jest to silnik H dwadzieścia dwa A pięć, czyli ten, który wychodził e, seryjnie ze stu osiemdziesięcioma pięcioma koniami mechanicznymi. Co więcej pod maską? No nic, no po prostu silnik z V T kiem, tak? Także chociaż wiecie, że nie kłamałem, że to jest H dwadzieścia dwa, że to nie jest F dwadzieścia, tam ten, ten silnik dwa zero, tylko jest to właśnie to. No także auto ogólnie wygląda bardzo ładnie, w środku ten silnik się prezentuje dosyć, dosyć ciekawie. Ja bym jedynie co zrobił, to e, tą pokrywę, e, osłonkę tutaj, no nie wiem, ja bym ją pomalował na czerwono, bo to tak hondowo wygląda, ale tak też wygląda spoko, nie ma tragedii, jest parówa, jest dolot zimny, także <laughs> wszystko wygląda w miarę w porządku. Oprócz tego, no nic ciekawego pod maską tutaj nie zobaczycie, turbo ani kompresora nie ma.
Okej, no więc bardzo tęskniłem za Preludą i już muszę się z nią żegnać. Ogólnie zauważyłem teraz, że ten próg wcale nie jest mugenowy, przynajmniej wygląda podobnie, ale to jest chyba z jakiejś innej wersji. No i dajcie znać, czy się wam podoba samochód, co byście wy zmienili, czy wszystko pasuje, czy pasuje kolor, jak wygląda z dokładkami. I następnym razem, jak już przyjedzie, sprawdzimy sobie, ile ma koni mechanicznych najprawdopodobniej i spróbuję wam nagrać coś z brzmieniem tłumika i tak dalej, ponieważ jest jeszcze kilka samochodów, rzecz, jest jeszcze kilka rzeczy w samochodzie, które wypada dopieścić. No i oczywiście nie jest on mój. No i mój samochód też niedługo zobaczycie. Do następnego. Cześć.
Jeszcze zobaczcie, jak ładnie wygląda tu przy drzewku. Ślicznie, po prostu ślicznie, no. Ogólnie te felgi są bardzo ładne, tak zauważyłem, że one są tak troszkę podobne do felg z A M G, ale mimo wszystko są bardziej w japońskim stylu, są takie, o, tutaj są zwężane do góry, także no samochód wygląda fajnie, no i mamy fajny kadr, może na miniaturkę, no ale ogólnie wygląda super i nie mogę się doczekać, <laughs> aż wróci, no ale niestety już jedzie.